W Europie będzie wprowadzony plan ratunkowy. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Co to jest za plan ratunkowy? Czy będzie to plan militarny? Czy będzie to plan ewakuacji ludności z Europy, czy też części Europy? Dzisiaj przedstawiam szokującą wizję przepowiednię jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Polski, Europy, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówi w ten sposób. W Europie rządy wprowadzą specjalne plany ratunkowe dla ratowania tak naprawdę tutaj Europy. No i pytanie też jest takie, co się kryje pod tym słowem plan ratunkowy? Czy jest to plan ratunkowy, jeśli chodzi o ludność, tak? Czy plan ratunkowy, jeśli chodzi o gospodarkę, tak? No też ma to wpływ na ludzi. Czy może plan ratunkowy w momencie, kiedy byłoby zagrożenie nuklearne, skażenie biologiczne, czy też chemiczne w związku z tym, co się dzieje na Ukrainie, gdyby Rosja zaatakowała Ukrainę, dokonała tutaj na przykład rzuciła bombę atomową, czy użyła broni chemicznej, czy też biologicznej. Natomiast jasnowidz mówi w ten sposób, że tutaj będą plany ratunkowe i mówi w ten sposób: Polski Ład to nic w stosunku do tego, co będzie wprowadzone w innych krajach, a więc plany gospodarcze, plany ekonomiczne. Czyli my tu w Polsce narzekamy na Polski Ład i słusznie, tak, no bo on w wielu kwestiach jest tak naprawdę niedoprecyzowany, jest wiele problemów z tym Polskim Ładem, natomiast według jasnowidza Jackowskiego to będzie tak naprawdę, można powiedzieć, mały pikuś w stosunku do tego, co będzie mieć miejsce w innych krajach europejskich. Tam będą te plany naprawcze, plany ratunkowe dla poszczególnych gospodarek, które będą jeszcze gorsze dla tych społeczeństw. No muszę powiedzieć tak, no ktoś powie, no a co mnie tam interesuje na przykład Zachód czy inne kraje, ja tu żyję w Polsce. No tak, ale jeżeli tam będą po prostu jakieś straszne plany, to może spowodować, że mnóstwo ludzi na przykład z tych terenów ucieknie, że na przykład wyemigruje do innych państw, w tym do Polski. Może też być taka sytuacja, że na przykład mnóstwo Polaków, którzy mieszkają za granicą, oni właśnie tutaj tak wrócą na przykład do Polski, wrócą z Holandii, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec do Polski właśnie wrócą, w związku z tym, że te plany będą tam po prostu realizowane, tak, te plany ekonomiczne, plany gospodarcze będą tam realizowane, w związku z tym właśnie oni na przykład wrócą do kraju. Na przykład te poszczególne państwa pozamykają się, pozamykają te granice, czy na przykład będą jakieś tutaj obostrzenia gospodarcze. Zobaczmy sobie, jakie sankcje ekonomiczne cały świat nakłada na Rosję. Natomiast jakby ta narracja, która jest przedstawiana, jeśli chodzi o media, to tak jakby jednostronna, że tylko Rosja jest poszkodowana, tak? Że Rosja nie będzie mogła robić tego, tamtego, że nie będzie można po prostu wysyłać towar do Rosji, że są pozamykane koncerny największe w Rosji, tak, tam fast foody i tak dalej, sklepy zagraniczne. Natomiast przecież Rosja prowadzi wymianę gospodarczą z różnymi państwami, a więc skutki gospodarcze, ekonomiczne odczują tego też po prostu ludzie w poszczególnych krajach. Zobaczmy sobie, jeśli chodzi o Polskę, tak, że z Polski mnóstwo firm, zwłaszcza tutaj rolniczych, czy no rolniczych, tak, wysyłało swoje po prostu produkty na rynek rosyjski, czy mięso, czy jabłka, czy po prostu inne produkty, a teraz praktycznie w kontekście tego, co się dzieje, ten rynek został całkowicie anulowany, można powiedzieć, że no praktycznie przekreślony na tej jednej wielkiej mapie, tak, on został praktycznie tutaj przekreślony. Już takiej nie ma możliwości, jeśli chodzi, nie ma takiej możliwości, jeśli chodzi właśnie o przesył, tak, jeśli chodzi o wymianę tą gospodarczą, przesyłanie praktycznie tych produktów. Poza tym tutaj Europa chce na przykład uniezależnić się, jeśli chodzi o dostawy paliw, gazu i tak dalej. Jest to proces czasochłonny, skomplikowany, ale też to jest po prostu proces kosztowny dla ludzi, tak? No bo to też spowoduje wyższe ceny za paliwa, za gaz, za benzynę. Wszyscy to odczujemy. Tak? No i będzie powiedziano, no ale nie sprowadzamy gazu na przykład z Rosji, nie sprowadzamy węgla z Rosji czy innych paliw, więc musimy praktycznie płacić więcej. No jest to oczywiście społecznie akceptowalne, tak? Będziemy się cieszyć, że nie musimy tego sprowadzać, aczkolwiek z drugiej strony no, odbije się to na naszych kieszeniach. Odbije się po prostu na tych naszych kieszeniach. Dziwię się, że ta narracja, która jest cały czas w mediach, ona pokazuje, że Rosja ma takie sankcje, takie i takie. To jest oczywista sprawa, tak? Natomiast zobaczmy sobie, jak Rosja kontroluje tutaj dostawy gazu dla poszczególnych krajów europejskich. Gdyby Rosja na przykład zakręciła tutaj kurek z gazem, gdyby Rosja na przykład podniosła mocno ceny za gaz, tak, dla krajów europejskich, no to wszyscy od tego, to wszyscy odczujemy praktycznie tego skutki. Wszyscy odczujemy tego skutki, czyli ten kij ma dwa końce, można powiedzieć. Czyli Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób. W Europie rządy wprowadzają specjalne plany ratunkowe. Polski Ład to nic w stosunku do tego, co będzie wprowadzane w innych krajach. Tak, w innych praktycznie krajach. No na przykład tak jak Niemcy, jeżeli w Niemczech gaz rosyjski dostarczany jest do 70% domów, no to oni będą musieli się szybko przestawić na źródła alternatywne, na po prostu tutaj tak praktycznie energię z innych źródeł. No będzie to kosztowne, pewnie państwo będzie dofinansować to i też będzie po prostu to skutkować wyższymi rachunkami za właśnie gaz czy za inne praktycznie surowce. Zresztą już teraz widzimy, jeśli chodzi na przykład stację benzynową w Polsce, że ta benzyna kosztuje 7 zł, tam jest też jakaś informacja, a nie wiem, czy ona zostanie wprowadzona ostatecznie, że rząd ma jeszcze obniżyć akcyzę, no ale zobaczymy, czy to będzie mieć miejsce. No właśnie, przerażający praktycznie scenariusz, który dotknie tutaj Europę. Zresztą Jasnowidz Jackowski mówił tak, że jeszcze przed wybuchem tej wojny, jeśli chodzi o Rosję, zanim Rosja zaatakowała Ukrainę, że właśnie praktycznie tutaj Chiny i Rosja jakby sterują teraz światem, sterują tą Europą poprzez wywołanie kryzysu surowcowego, a także wywołanie kryzysu tutaj tak gospodarczego, ekonomicznego, czyli Chiny, jeśli chodzi o braki dostawy, na przykład półprzewodniki potrzebne do produkcji chipów tak w samochodach, natomiast właśnie Rosja, kryzys surowcowy, a więc gaz, a więc tutaj paliwo, a więc gaz i tutaj paliwo. Przerażająca sytuacja, to co praktycznie nas tutaj czeka. No i to może też spowodować, że będzie większe bezrobocie, że ludzie na przykład za granicą będą mieć niższy standard życia, że wiele ludzi zdecyduje się na przykład na powrót do Polski, a pamiętajmy, że w Polsce już jest praktycznie 1,5 miliona uchodźców z Ukrainy. Tak, no, ten rynek pracy też nie jest z gumy. Ja nie mam nic przeciwko uchodźcom, tak tylko mówię, no, gdyby na przykład pogorszyła się koniunktura w poszczególnych krajach europejskich i teraz mamy 1,5 miliona uchodźców, tak, i na przykład załóżmy, niech jeszcze 1,5 miliona ludzi wróci z zagranicy, a przecież jest to absolutnie możliwe, bo zdecydowanie więcej Polaków jest za granicą. Kiedyś chyba taki robiłem filmik, że gdyby wszyscy ci Polacy, którzy są poza granicami Polski wrócili, to by Polska miała 60 czy 70 milionów ludzi, jakoś tak nie pamiętam, ale to było bardzo dużo ludzi. Gdzie nas jest praktycznie tutaj 38,5 miliona ludzi, to praktycznie drugie tyle, tak, niecałe. No właśnie, przerażająca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.